Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, <clears throat> to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Wydarzenia w dzisiejszej Ewangelii są bardzo, bardzo proste, ale pokazują nam bardzo ważną rzecz. Dynamikę dochodzenia do wiary. Święty Jan Chrzciciel rozpoczął swoją misję przepowiadania przyjścia Mesjasza. On nie znał Jezusa dorosłego, chociaż jako niemowlęta, jako dzieci w łonach matki spotkali się kiedyś. Jan większość życia spędził na pustyni. Pan Jezus w Nazarecie. I w pierwszym momencie, w pierwszym spotkaniu nad Jordanem, gdzie Jan chrzcił, Jan nie rozpoznał Jezusa. <clears throat> Tu mamy drugie spotkanie. I Jan, poruszony tym wewnętrznym głosem, intuicją, natchnieniem Bożym, zrozumiał, że czas się wypełnił, że Mesjasz przyszedł <clears throat> i do swoich uczniów mówi: oto Baranek Boży. Baranek Boży to ten, który wziął na siebie wszystkie grzechy świata, który przyszedł, żeby odkupić świat.
I to słowo, słowo wiary skierowane <clears throat> do swoich uczniów spowodowało, że zwrócili się do Jezusa. Słowo świadectwa, które poruszyło tych dwóch i poszli za Jezusem. I widzimy, jak dynamika tego świadectwa, które budzi wiarę, które staje się zaświadczeniem życia, przekazuje się, bo od Andrzeja ta wiara przechodzi na Piotra. Słowo ma olbrzymie znaczenie w naszym życiu. Bez słowa człowiek by pozostał na poziomie zwierzęcia. Słowo kogoś, które się zwraca do nas, ono otwiera nam oczy na świat zewnętrzny, na drugiego człowieka. Gdybyśmy dziecko zostawili w całkowitej izolacji, pozostałoby tym takim stworzeniem fizycznym. Nie, psychicznie by się nie rozwinęło. Czyli słowo stwarza człowieka. Jeżeli to jest słowo prawdy, to ono nas rozszerza, buduje. Jeżeli słowo jest kłamstwem, to my tego drugiego człowieka, który do nas kieruje słowo, absolutnie nie poznamy. I słowo kłamstwa nie buduje. Słowo kłamstwa jest tylko zaśmieceniem naszej świadomości, naszego umysłu, ale nie prowadzi nas do zrozumienia nas, świata, innych ludzi i Pana Boga. Tylko słowo prawdy powoduje, że człowiek się zatrzymuje, że otwierają się nowe horyzonty przed nami. I tu widzimy, jak to słowo poruszyło Andrzeja i drugiego towarzysza, by poszli za Jezusem, by sprawdzić, czy rzeczywiście to jest ten baranek Boży.
Bo świadectwo trzeba sprawdzić, czy ono jest prawdziwe, czy to jest puste słowo. I oni poszli. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Poszli do niego i zatrzymali się. Dom jest miejscem, w którym człowiek jest kochany. Jeżeli gdzieś człowiek nie jest kochany, to nie będzie jego dom. Tam nie zamieszka. Tam się nie zatrzyma. Oni przy Jezusie się zatrzymali. Nie tylko oni, bo przyszli następni. I tu jest ta dynamika wiary, która nam pozwala, jeżeli otrzymamy prawdziwe słowo, które się staje świadectwem, którego my doświadczymy w naszym życiu, bo słowo prawdy ma moc zmiany naszego życia. Bo ono nie tylko mówi, jak świat wygląda, jak wyglądają inni ludzie, jak wygląda Pan Bóg, ale to słowo prawdy Boga daje nam siłę do tego, żeby nasze życie się zmieniło, żeby człowiek zaczął iść w tym kierunku, w którym poszedł Andrzej i jego towarzysz. I żeby człowiek był w stanie usłyszeć to słowo, to my musimy zrobić w naszym życiu trochę ciszy. Można by powiedzieć nawet pustki. Bo kiedy mamy wiele słów, które do nas przychodzą z różnych stron i słów, które są kłamstwem, powstaje wielkie zamieszanie w człowieku. W niejednym naszym domu dzisiaj od rana do wieczora włączone bywają radia, telewizory, komputer z internetem. Człowiek jest dzisiaj bombardowany jak nigdy przedtem różnymi słowami, różnymi przekazem. I tracimy kryterium odróżnienia prawdy od fałszu. Człowiek jest zupełnie zmieszany. I to może się dlatego tłumaczy, dlaczego dzisiaj tak trudno człowiekowi odnaleźć drogę do Pana Boga. I to, co mówi święty Jan Apostoł w swoim liście dzisiaj: dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu.
O właśnie, tu jest problem, że się człowiek nie dał zwodzić nikomu. I dlatego ważne jest od czasu do czasu zrobić ten moment ciszy, osamotnienia w naszym życiu. Taki jest sens rekolekcji zamkniętych na przykład, gdzie człowiek odcina się od swojego życia, od wszystkich bodźców, które miał i zostaje ze Słowem Bożym, zostaje sam z sobą i z działaniem Pana Boga i zaczyna słyszeć to, czego w tym hałasie codziennego życia nie był w stanie usłyszeć. Niech nam Pan Bóg da taką zdolność zobaczenia prawdy Jego Słowa, znalezienia Jego świadectwa obecności, no i żebyśmy się poczuli przy Jezusie jak w naszym domu. Tak jak to uczynili ci apostołowie, tak jak to uczyniły całe pokolenie innych chrześcijan. Bo nie można przy Panu Bogu pozostać, mieszkać w Jego domu, jeśli się nie czujemy kochani przez Niego. Wykorzystajmy wszystkie możliwości, które nam daje Pan Bóg, żeby poznać Jego miłość i przylgnąć do niej.
Serdeczne dzięki za wspólną modlitwę. W komentarzu możesz wpisać, co było Twoim największym owocem tej modlitwy, co Ciebie poruszyło. W opisie natomiast jest informacja, jak dołączyć do naszego mocnego newslettera. W pierwszym mailu dostaniesz super prezent, jak się rozwijać w wierze. W opisie znajdziesz też informację, jak kontynuować jeszcze teraz swoją modlitwę. I pamiętaj, trwaj mocny w duchu.